Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Kolejny odcinek z serii Jajecznice Świata. Zapraszam Was dziś do Grecji. I historia związana z tym przepisem jest mianowicie taka, że bawiąc w tamtych rejonach zatrzymaliśmy się na kempingu. Spaliśmy pod namiotem. Taki wyjazd mieszany, namiotowo-hotelowy. No i następnego dnia, po dość wesołym wieczorze, w którym brali udział m.in. właściciele owego kempingu, to ci właściciele poczęstowali nas kacowym śniadankiem. Właściciel, gospodarz, przyrządził jajecznicę. No i przepis otrzymał wesołą nazwę jajecznica po grecku. Zapamiętałem go, zapisałem sobie, jest bardzo prosty, jak zresztą cała mentalność Greków. I na taki przepis Was dzisiaj zapraszam. Jajecznica po grecku. Chodźcie do stołu. Od mięsiwa nie zaczniemy, bo go tutaj nie ma. Będziemy za to potrzebować czerwoną cebulę, jaja, ogórek, pomidor oraz ser feta, a do smażenia i polania na końcu dobrej jakości oliwę. Jeśli chodzi o składniki, to już spieszę z odpowiedzią. Nie sprowadzałem ich specjalnie z Grecji tutaj na ten stół, bo chciałem udomowić ten przepis na polskie realia, abyście każdy z Was mógł sobie to obejrzeć, pójść do osiedlowego, kupić składniki i taką jajecznicę przyrządzić w domowych zaciszach. To też ser typu feta, ten jest akurat z oregano, z suszonymi pomidorami, więc bajeczka, a oliwa <laughs> jest notabene sprowadzana z Andaluzji, ale jest naprawdę turbo przepyszna. No i dobrze, całą podróż do Grecji zacznijmy od pokrojenia warzyw. Pomidory, ogórki, cebula w kosteczkę. Oliwa wlana na patelnię, powoli się rozgrzewa. Najlepiej, jeśli byłaby to grecka. Najlepiej jakby wszystko to było greckie tutaj. W ogóle jakbyśmy byli w Grecji. No ale nie zawsze tak się uda przekombinować. To też. Wszystko teraz będzie się bardzo szybko działo ogólnie. Jak oliwa się rozgrzeje, wbijamy jajeczka. To dlatego wszystko musi być naszykowane uprzednio wcześniej. I teraz oliwa jest rozgrzana, też nie za mocno, to jest bardzo ważne. Gaz ma być średni, żeby to się nie spaliło. One je mają powoli dojść, te jajeczka. I teraz na taką oliwę średnio rozgrzaną wbijamy jajeczka. Mieszamy je od razu, nie solimy. Można. Nie trzeba. Jak kto lubi.
I jak te jajeczka zaczną się ścinać, zobaczycie, to od razu wtedy dodajemy ser feta. Ja źle pokazałem, to są warzywa, ser feta. Jak już dodamy ten ser feta, mieszamy, jajeczka będą się ścinały, zaczną grać z serem feta, który pod wpływem ciepła delikatnie zacznie zmieniać tą swoją konsystencję. Cypryjski halloumi świetnie to robi, ale grecka feta również. To też, jak ona zacznie zmieniać konsystencję, a jajeczka zaczną dochodzić w 3/4 już, dodajemy wtedy warzywa. I całość mieszamy, żeby doszło jeszcze przez minutkę. Jeśli macie czarne oliwki, przecudownie. To też się dodajcie razem z warzywami. No i tak to będzie wyglądało. Także zapraszam bliżej. Ale jeszcze nie. Chociaż jeszcze nie. Pomalutku. I proszę bardzo, piękna, uśmiechnięta jajecznica po grecku jest już gotowa. Prosta, niezwykle szybka w przygotowaniu i jakże smaczna. Nie tylko jak jesteśmy w Grecji, nie tylko jak jest słońce, ale właśnie tu w Polsce, jak jest szaro, buro, to taką jajecznicą można wywołać uśmiech sobie na twarzy. Na sam koniec świeże oregano, najlepiej takie z gałązki, pach, pach, pach opruszyć, do tego oliwa, jeszcze raz polewamy u góry świeżutką, wzmocni ona smak, doda całości animuszu i voilà! Nie tylko dzień po, ale dnia każdego. Jajecznica po grecku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!